Nazywam się Tomasz Rybarczyk i od 26 lat Sulechów jest miejscem, które mogę z dumą nazwać domem. Moje życie zawodowe było związane z Sulechowską Jednostką Wojskową. Obecnie pracuję w Wydziale Współpracy i Promocji Gminy Sulechów i odpowiadam m.in. za kontakty z prasą. Jestem absolwentem Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu, gdzie uzyskałem tytuł kulturoznawcy, co stanowi fundament mojej szerokiej wiedzy i zrozumienia dla różnorodnych aspektów społecznych. Zdobyte specjalizacje w dziedzinie mediacji, retoryki oraz public relation uzupełniam praktycznym zaangażowaniem. Moje pasje i wartości odnajdują odzwierciedlenie w intensywnych działalnościach charytatywnych i społecznych. Pełnię zaszczytną funkcję członka Lubuskiego Zarządu Oddziału Okręgowego Polskiego Czerwonego Krzyża w Zielonej Górze, co pozwala mi aktywnie przyczyniać się do poprawy warunków życia potrzebujących. Moja praca w Urzędzie Miejskim Sulechów i współpraca z trzecim sektorem pozwala mi poszerzać wiedzę w zakresie rozwoju lokalnej społeczności. Z pełnym zaangażowaniem podjąłem wyzwanie kandydowania do Rady Powiatu Zielonogórskiego z listy Trzeciej Drogi, mając na celu realny wpływ na kształtowanie przyszłości naszego społeczeństwa. W mojej wizji rozwoju gminy Sulechów zawsze stawiam dobro mieszkańców na pierwszym miejscu. Chcę aktywnie pracować nad poprawą infrastruktury, zwłaszcza dróg powiatowych biegnących przez naszą gminę. Również edukacja ma dla mnie szczególne znaczenie, dlatego postawienie na podniesienie poziomu nauczania w szkołach średnich jest dla mnie jednym z priorytetów. Planuję skupić się na rozwoju lecznictwa, zwracając szczególną uwagę na poprawę warunków w samodzielnym publicznym zakładzie opieki zdrowotnej w Sulechowie. Mój entuzjazm i zaangażowanie w sprawy społeczne sprawiają, że jestem gotów podejmować trudne wybory dla dobra wspólnoty. W pełni podzielam wizję rozwoju regionu gminy Sulechów przedstawioną przez burmistrza Sulechowa Wojciecha Sołtysa, wspierając jego reelekcję i kandydatów z listy Komitetu Wyborczego Wojciecha Sołtysa oraz kandydatów z listy do powiatu zielonogórskiego Trzeciej Drogi. Pragnę aktywnie przyczynić się do realizacji ambitnych planów i wspólnie budować lepszą przyszłość dla naszej społeczności.